Zapraszam serdecznie do wspólnej zabawy z betsafe kropka com w typowanie meczów, w typowanie meczów Premier League, nie tylko dlatego, że one są w najbliższą środę, ale dlatego, że one są tak nieprzewidywalne, że tam tak naprawdę walka i o mistrza Anglii, i o mm, awans do Ligi Mistrzów y, toczy się między tyloma e, drużynami, że to jest właśnie tak y, ekscytujące. Y, Podczas gdy na przykład y, w lidze hiszpańskiej właściwie po ostatniej kolejce mamy już sprawę y, rozstrzygniętą. jedenaście punktów straty Realu do, mm, do Barcelony po tej porażce królewskich z Betisem, po zwycięstwie oszałamiającym Barcelony z Levante, po tym jak jeszcze jedenastu wychowanków znalazło się w pewnym momencie na boisku. Oczywiście trudno, nie wręczamy jeszcze w tym momencie mistrzostwa Barcelonie, jest dopiero koniec listopada, no ale jedenaście punktów straty. Strata już trzynastu punktów w porównaniu z poprzednim sezonem, w którym Real stracił ich tylko czternaście. No, jeżeli ktoś w tym momencie wydaje się silniejszym rywalem Barcelony w walce o tytuł, to, to Atletico Madryt niż Real. Inna madrycka drużyna. Zresztą w najbliższą niedzielę będą derby Madrytu, które wiele wyjaśnią, ale my tym meczem zajmiemy się później. Na razie przed nami naprawdę bardzo ciekawe mecze Premier League, bo ciekawa jest tam sytuacja. Na przykład, czy Chelsea odniesie pierwsze zwycięstwo pod wodzą Rafy Beniteza. Nie udało się z Manchesterem City zero zero, ale nie wiem, czy aż są takie powody do mm, niepokoju dla kibiców The Blues. Zależy, jak na to popatrzeć, szklanka do połowy pełna czy pusta. Z jednej strony było to, był to aż piąty mecz yy, yy, bez zwycięstwa z rzędu yy, Chelsea. Yy, z drugiej strony nie straciła bramki, czyli zagrała przynajmniej z tyłu, tak jak zawsze grały w Premier League drużyny Beniteza, czyli Liverpool. Mówię drużyny, drużyna oczywiście. Byłem tylko zdumiony reakcją kibiców Chelsea, którzy mają prawo nie lubić Rafy Beniteza za jego, za jego słowa kiedyś na temat The Blues. Pamiętamy, nawet podobno na, na Anfield Road gdzieś tam, bo widziałem tylko zdjęcie, jest nawet taka tabliczka z cytatem z Rafy, gdzie on mówi, że my nie musimy naszym kibicom, naszym Liverpoolu wręczać plastikowych chorągiewek przed meczem, bo oni tak dopingują. Kwestionował historię Chelsea, ale historia Chelsea w międzyczasie stała się naprawdę wielka dzięki udziałowi, bo to był cytat z dwa tysiące siódmego roku, w finale Ligi Mistrzów w Moskwie, wygrania finału Ligi Mistrzów. Oczywiście ja się zgadzam, że y, zła była decyzja i przedwczesne zwalnianie Roberto Di Matteo, zwłaszcza że Chelsea nadal jeszcze w Lidze Mistrzów gra, jeszcze ten, to odpadnięcie przypieczętowane nie jest. Jestem w stanie sobie wyobrazić zwycięstwo Szachtara w Doniecku z Juventusem i awans jednak Chelsea. Ale oczywiście kibice mają prawo kwestionować tą decyzję Romana Abramowicza, śpiewając There is only one Di Matteo, ale obrażanie Rafy Beniteza, te kartki Rafa out, te śpiewanie fuck off Benitez, teraz, kiedy on już jest trenerem, kiedy to się nie decyduje, kiedy jest, myślę, że chyba lepiej byłoby go wspierać, a przynajmniej nie obrażać, powodując, wiemy, że zupełnie inaczej się gra piłkarzom wspieranym na boisku, a zupełnie inaczej, kiedy ich trener jest atakowany, kiedy podrywa się jego autorytet. Przed nami mecz Chelsea z Fulham, czyli z derby Londynu. Może nie te najważniejsze, ale jednak. Ostatnio Fulham potrafiło wbić trzy bramki Arsenalowi na Emirates, więc chociaż ze zmiennym szczęściem sobie radzi, raz coś wygra, raz przerwa, przegra, ale, ale punkty urywać e, potrafi. Nie jest wcale powiedziane, że, e, że tutaj musi paść e, zwycięski wynik dla, mm, dla Chelsea. Ale właśnie ja, ja myślę, że chyba jednak tak i cały czas czekam, bo właściwie takie najważniejsze zadanie Rafy Beniteza to jest reaktywowanie Fernando Torresa, sprawienie, żeby Torres grał jak ten zawodnik z czasów Liverpoolu, a on sam powtarza, że Rafa Benitez to jeden z najlepszych trenerów, jakich kiedykolwiek, przepraszam za komórkę, z jakim kiedykolwiek pracował. Ufa bardzo Benitezowi. I jeśli nie Benitez, to kto? Myślę, że jeżeli Torres nie, nie reaktywuje się do stycznia, to jednak w styczniu będą jakieś mocne transfery i raczej nie liczę tutaj na, na transfer Roberta Lewandowskiego, który na pewno został dostrzeżony w Londynie, ale raczej obstawiałbym albo na Falcao, albo na Edinsona Cavaniego, o której skuteczności Chelsea prze-, przekonała się na własnej skórze w poprzednim sezonie. Kurs jest bardzo optymistyczny na betsafe kropka com dla Chelsea. jeden czterdzieści cztery zwycięstwo, cztery pięćdziesiąt remis z Fulham, siedem czterdzieści pięć zwycięstwo Fulham. Też w nie nie wierzę. Wierzę wreszcie w przełom, w zwycięstwo dwa do zera. No właśnie nie wiem, co z tym Torresem, czy raczej Oscar, czy Eden Hazard. Nie podejmuję się stwierdzić, czy Torres będzie już umiał teraz się przełamać. Inne ciekawe mecze. Tottenham, Liverpool. Co ciekawe, być może jeden z nich zostanie klubem Roberta Lewandowskiego. Wiemy, że jest zdesperowany, żeby odejść na wyspy, ale właściwie na wyspy dokąd? Gdzie zostanie przyjęty z otwartymi ramionami i kto wysupłatę miliony euro czy funtów na niego? City nie bardzo. Tam jest czterech napastników, któryś musiałby odejść. Który? Którego byście wyrzucili? Edina Dzeko? Yy, może tego Mario Balotellego, z którym chyba nawet już i, i Roberto Mancini po ostatnich yy, jego wybrykach ma, ma go dosyć.
Carlos Tevez, Sergio Aguero. W Manchesterze United Chicharito jest super rezerwowym, Robin van Persie, Wayne Rooney. No Arsenal, ale ale czy do Arsenalu, czy, ale właśnie tak typujemy tutaj ze znajomymi, że to będzie może drużyna taka, na pewno będzie szukał napastnika Liverpool, chyba y, Tottenham. Drużyny z wielką historią, y, ze wspaniałymi kibicami, zwłaszcza tymi z Anfield Road, ale jednak pod względem sportowym moim zdaniem zawsze to będzie krok wstecz, choć pod względem finansowym dla pewno na, na Roberta w górę. Kursy dwa czterdzieści na Tottenham, trzy czterdzieści na remis, dwa dziewięćdziesiąt na Liverpool, który, jak przeczytałem taką zabawną, zabawne zestawienie, że Leo Messi w tym roku zdobył już więcej goli, bo osiemdziesiąt dwa, trzech mu brakuje już tylko do rekordu wszechczasów Gerda Müllera goli w jednym roku. Strzelił już w tym roku więcej goli niż Liverpool. Ciężko będzie Liverpoolowi pokonać Tottenham. Stawiam tutaj na zwycięstwo również dwa do zera dla gospodarzy, dla drużyny z White Hart Lane. I wreszcie druży-, mecz objawienia tego sezonu Premier League, czyli West Bromwich Albion przyjeżdża, na, przyjeżdża do Swansea. Dwóch obiecujących trenerów, z jednej strony Michael Laudrup, który objął Swansea po Brendanie Rodgersie, z drugiej strony no, trener listopada, października Stevie Clarke. Pamiętam, że widziałem go na żywo jeszcze w barwach Chelsea, bo byłem na finale, ostatnim finale Pucharu Zdobywców Pucharu w Sztokholmie, w którym Chelsea wygrała po jednym golu Gianfranco Zoli z V F B Stuttgart. Stevie Clarke był właśnie mm, e, przez chwilę asystentem Kennego Dalglisha w Liverpoolu. W West Bromwich Albion radzi sobie nadzwyczajnie. Trzecie miejsce w Premier League i przyjeżdża do Swansea. Stawiałbym na remis jeden do jednego. Jeżeli macie inne przeczucia co do tego spotkania i tamtych, proszę bardzo, zabawmy się. A jeszcze tylko podam kursy na betsafe kropka com meczu Swansea West Bromwich dwa dwadzieścia osiem na zwycięstwo gospodarzy, trzy trzydzieści pięć remis, trzy dziesięć zwycięstwo West Bromwich. A nawet dwa takie zespoły, ich mecz gwarantuje walkę od pola karnego do pola karnego i od pierwszej do ostatniej minuty. Ja obejrzę z przyjemnością.